Zadanie 21. Koło ma promień równy 3. Obwód wycinka tego koła o kącie środkowym 30 stopni jest równy. Tak, czyli mamy obwód tego wycinka. Jest to nawet podkreślone, żebyście nie policzyli, nie daj Boże, pola na przykład, lub też długości tego wycinka. Narysujmy sobie zatem taki przykładowy, tak, bo mamy wycinek, znaczy obwód tego wycinka, czyli na pewno mamy dwa promienie, powiedzmy, że niech on będzie o taki. I tutaj mamy ten nasz, oj, trochę zaokrąglimy go, mamy tutaj nasz łuk. Czyli możemy powiedzieć, że skoro tu jest 30 stopni, no to tutaj mamy 3, tu mamy 3, tak? Więc w zasadzie połowę tego obwodu, który chcemy tutaj obliczyć, już mamy obliczony, tak? No bo to będzie 6. Teraz fajnie by było policzyć długość tego wycinka, tego łuku w zasadzie. No i jak my go policzymy? Ta długość to jest taki wzór. L równa się jakiś kąt alfa, czyli mianowicie tutaj ten w tym przypadku, podzielony przez 360 stopni razy 2pi r. No to będziemy podstawiać. Otrzymamy, że, może inny kolor wezmę tym razem, L to się równa 30 stopni podzielone przez 360 stopni razy 2pi razy 3. Otrzymujemy, tutaj zera skrócimy, otrzymamy 3 36 razy 6pi. No i teraz tak. Tutaj szósteczkę sobie skrócimy 1, tutaj 6. Zobaczcie, wyjdzie nam 3 szóste pi. Gdy to sobie jeszcze bardziej skrócimy, to się okaże, że otrzymujemy 1,5 pi. Znaczy 1,5, przepraszam, 1 druga pi, przepraszam, źle powiedziałem. Czyli cały ten nasz obwód tego wycinka koła to jest 3 plus 3 plus 1 druga pi, czyli mamy 1 drugą pi dodać 6, zatem odpowiedź D.